Cześć, z tej strony Żuruś. I to jest już kolejny film na moim kanale, bla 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 bla. Dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, bla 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 bla. Typowy wstęp na YouTube. <laughs> Ech, ten YouTube, YouTube, YouTube. Nigdy nie rozkminię jego problem z zasięgami. Jak widzicie, jesteśmy sobie dzisiaj na Ferajnie. I to jest poradnik, jak zbudować latającą wyspę taką, jak ja robię. Pewnie nikogo to nie interesuje, bo jestem nieznany no-name'em w YouTubie, nikt mnie nie lubi i tak dalej. Ale i tak chciałem to zrobić. Eee, jak widzicie, robimy sobie stalaktyt. Właśnie. Niestety zacząłem robić ten stalaktyt, ale Yy, nagrywanie okazało się, że zawsze miałem cztery minuty, znaczy zawsze miałem dziesięć minut, a mi się wyłączyło po czterech minutach i mnie to trochę zirytowało i musiałem od nowa rob-, nagrywać to. Ale jak widzicie, wróciłem i u mnie wszystko gra. I pewnie się teraz zastanawiacie, czy skończyłem już tą wyspę netherową, którą pokazywałem na ostatnim odcinku. Tak! Tak, ale jeszcze w środku tej wyspy będę robić taką alchemiarkę. Mam... Ee, chciałbym, żeby pod każdą moją wyspą, znaczy w każdej mojej wyspie, była jakaś e, taka, nie wiem, albo właśnie mm, jakaś, y, jakiś magazyn właśnie, albo jakaś przepalarka, albo jakaś y, właśnie z eliksirami rzecz. Właśnie zawsze, właśnie w każdej chcę mieć coś takiego. No i, y, no i właśnie tam będę niedługo budować. Tylko najpierw zrobię tą wyspę. I jeszcze pewnie się zastanawiacie, mm, co ja tu będę robić? Jaka to będzie wyspa? Szczerze, nie wiem. Nie wiem jeszcze, ale myślę, że to będzie wyspa yy, Chyba wioskowa. Tak, bo jak ja to nagrywam y, trzeciego czerwca, a już za cztery dni odbędzie, y, wyjdzie Minecraft jeden dziewiętnaście. Więc jest bardzo fajnie. Oczywiście ja będę... Yy, oczywiście ja będę mm, czekał. Czekał, czekał, będę czekał. No. Na, na godzinę. I za, wtedy zaktualizuję szybko Minecrafta. Wejdę tutaj na ten świat. I od razu zapierniczam po namorzyny. Wardena nie. Ward, po Wardena pójdziemy później, ale po namorzyny zapierdzielamy od razu. I oczywiście będę to nagrywać. Dobra, zrobiliśmy stalaktyt. Oczywiście nie mam przy sobie fajerwerek, muszę wyjąć z ender... Myślałem, że mi się skopiowało przez chwilę. Yy... No. Zaraza! Ale jesteś upo, Minecraft. Ale jesteś upo! Łomatko, ale to jest upo. No i tak. Mamy takie coś. Mamy już stalaktyt. Co nie? I co robimy? Robimy, panie władzo. Aha, nawet E Q mi się nie chce włączyć. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, jestem wręcz przezadowolony. Robimy sobie takie coś. O. Nie musi być identycznie blok w blok, jak ja to robię. Nie, po prostu to ma być takie asymetryczne, czy asymetryczne. Chodzi o to, żeby po prostu y, robić to, żeby to było jak takie najbardziej porwane, takie niestandardowe, nie taki jakiś kwadraciak czy jakieś koło. To ma być po prostu latająca wyspa. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Po prostu to ma być taka natu- o, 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 właśnie tego słowa mi zabrakło. Naturalna. Bardzo naturalna. Taka, wiecie, taka naturalna fest. Chyba mi się Minecraft zbugował. Ja pierdzielę. Dobra. Yy, zrobię małe cięcie, aż mi się odbuguje ten Minecraft. I zaraz będziemy się widzieć. Cześć. Po krótkiej przerwie.
Jesteśmy po krótkiej, właśnie już po tym krótkim cieciu, cie, cieciu, cięciu, jak ja się wyrażam. Yy, I wszystko już nam się perfekcyjnie otwiera. To jest Shulker Box, które pewnie znacie bardzo dobrze, chociaż nie wiem, czy bardzo dobrze. Co ja wygaduję w ogóle? Jest to jakiś U P O? Chyba tak. Yy, najdź mi na to paliwo, bo się zirytuję. No. Jak wygląda ten stalaktyt? A ujdzie w tłoku. Jak wiecie, to jest ta moja wyspa. Zrobię tutaj takie jeziorko fajne. Takie jeziorko perfekcyjne. Z takim bardzo fajniutkim rozwidleniem tutaj. No, perfekcyjne, perfekcyjne. Robi wrażenie. Perfekcyjne. Yy, I tutaj będzie taka skałka. I tu ta skałka, i tam z tej skałki będzie wypływać. Dobra, już nie będę przedłużać, bo pewnie jesteście zainteresowani, co ja tutaj wybudowałem. A wybudowałem coś takiego. Tutaj taki mościk. Możecie teraz mieć troszeczkę flashbacki z, ze StopCrafta trzy u Tidzimiego. Zrobiłem tak samo. Też taki most na wyspach. Yy, I tutaj są pierdyliard kwiatków. Naprawdę, to jest pierdyliard. Nawet liście. Jeszcze tutaj tam takie liany później. Ale to jest pierdyliard kwiatków. Yy, I tu jest właśnie, tak jak mówiłem, ta twierdza endowa. Ja tego nie będę komentować, wy to skomentujcie w komentarzu, bo od tego macie komentarze. Ja pierdzielę, ale masło maślane, maślane masło. Yy, owoce Horusu, jak widzicie. Bazaltowa delta. Yy, Soul Sand Valley. Yy, niebieski las. Czerwony las. Oraz zwykły. Tutaj takie dymki lecą. Pewnie się zastanawiacie, w jaki sposób. A po prostu dałem ognisko. Po prostu. No i ta twierdza endowa, na której chyba temat nie chce się wypowiadać. Nie, po co? Po co? No i tak to wygląda ze wszystkich stron. Y, jak myślicie, co to jest to takie kamienne? A zbudowałem, żeby obliczyć, jaka jest wiel- wielkość tej wyspy. No i już wiem i na tej podstawie robię właśnie tą wyspę. Dlatego sobie tutaj lecimy. Chowamy sobie Ender Chesta. Bierzemy trzy staki. I już chwileczkę, bo muszę spatrzeć, zobaczyć, ile czas już trwa. osiem minut. Dobrze, mamy mało czasu. Dlatego zostawcie łapkę w górę, jak chcecie mnie w jakiś sposób docenić. Myślę, że będę nagrywać odcinki raz w tygodniu, ponieważ yy, Ponieważ no trzeba nagrywać odcinki, a też mam swoje z rzeczy, które chciałbym też porobić. Mam jednak sw- życie prywatne. Chociaż o czym ja gadam? Ja dopiero mam dwudziestu czterech subskrybentów. Aha, dobra, już się skończyło. No to to by było na tyle. Dziękuję, że byliście. Mniej więcej wiecie, jak zbudować yy, latającą wyspę. Mam nadzieję, że na mój poradnik się przydał. Jak macie jeszcze jakieś... Jeszcze coś tam dopowiem w yy, tym, jak to się nazywa, w, w tytule. Więc jakbyście czegoś nie wiedzieli, to macie odpowiedź w tytule. Więc do zobaczenia. Cześć!